Jeśli miewasz napady na słodycze, to uważaj, bo możesz mieć nawet do 8 kilo pasożytów. Pasożyty, takie jak tasiemiec, potrzebują cukrów prostych do tego, aby wzrastać i się szybko rozmnażać. Jeśli zastanawiałeś się, dlaczego twoje suplementy nie działają, to posiadanie kilku kilo tych pasażerów na gapę może być jedną z odpowiedzi. Ci nieproszeni goście jednocześnie zabierają nam mnóstwo energii, sterują naszym układem nerwowym i naszym samopoczuciem, a do tego jeszcze zabierają nam nasze składniki odżywcze, które dostarczamy sobie wraz z pożywieniem albo suplementami. Jak je pogonić? Alkaliczne środowisko w jelitach. Większość pożywienia to niestety, ale to czysty kwas. A nadmierny kwas jest idealnym środowiskiem do wzrostu wszystkiego, co jest, no niestety, słabe. Dobre życie to dobre zasady. I tak samo jest w naszych jelitach. Jeśli chcemy mieć dobre jelita i nie mieć nieproszonych gości, potrzebujemy dobrych zasad, a mianowicie dobrego, wysokiego pH. A takie pH możemy uzyskać z chlorellą i sokiem z trawy jęczmiennej, które są dwoma produktami, które jednocześnie super oczyszczają nasze jelita i nasz organizm, a jednocześnie dostarczają nam bardzo dużo wielu mikro, makroelementów, które powodują kompleksowe dożywienie i nabudowanie, piękne nabudowanie krwi. A zasadowa krew i zasadowe środowisko w jelitach równa się co? Brak pasożytów. A brak pasożytów i czyste jelita równa się co? Czyste, piękne, dobre życie.